Po 60. roku życia samo spacerowanie już nie wystarcza. Możesz chodzić codziennie kilometrami, a mimo to tracić siłę mięśni, równowagę i energię. Oto co lekarki zalecają dziś zamiast tego. I to zmienia wszystko. Większość kobiet po 60. roku życia wierzy, że spacery wystarczą, by zachować zdrowie. Prawda jest jednak taka, chodzenie prawie wcale nie stymuluje mięśni ani układu równowagi. Dlatego dziś lekarki nazywają je raczej utrzymaniem, a nie odbudową. Aby naprawdę chronić swoje ciało, potrzebujesz ukierunkowanych ćwiczeń medycznych, zaprojektowanych specjalnie po to, by zachować siłę wraz z wiekiem. W tym filmie poznasz 3 ćwiczenia zalecane przez lekarki, które dają ciału znacznie więcej niż zwykłe spacery. Odbudowują siłę nóg, poprawiają krążenie i przywracają równowagę. Wszystko w domu, bez sprzętu. Ćwiczenie 1. Przysiad przy ścianie, wall sit. Pierwszym ćwiczeniem medycznym jest przysiad przy ścianie, prosta, statyczna pozycja, która jednocześnie wzmacnia nogi, stabilizuje kolana i poprawia krążenie. Lekarki często zalecają je w fizjoterapii, ponieważ aktywuje duże grupy mięśni, które podczas chodzenia są prawie nieużywane. Mięśnie ud, pośladków oraz mięśnie stabilizujące tułów. Stań plecami do ściany. Powoli zsuń się w dół, aż kolana będą ugięte mniej więcej pod kątem 90 stopni, jakbyś siedziała na niewidzialnym krześle. Stopy ustaw na szerokość barków, delikatnie dociśnij dolną część pleców do ściany i utrzymaj pozycję. Natychmiast poczujesz napięcie w udach i pośladkach. To ćwiczenie zmusza mięśnie do napięcia bez ruchu. Nazywa się to aktywacją izometryczną. Dla kobiet po 60. roku życia jest ona kluczowa, ponieważ buduje siłę bez obciążania stawów. Badania fizjoterapeutyczne pokazują, że regularne utrzymywanie pozycji izometrycznych poprawia regulację ciśnienia krwi, stabilność stawów, a nawet gęstość kości. Zacznij od 15-20 sekund i stopniowo wydłużaj czas do 45-60 sekund. Oddychaj spokojnie, wdech nosem, wydech ustami i nigdy nie wstrzymuj oddechu. Ramiona rozluźnij, wzrok skieruj przed siebie. Jeśli kolana bolą, ustaw się wyżej. Jeśli jest zbyt łatwo, odsuń stopy dalej od ściany lub wydłuż czas trwania. Najważniejsza jest regularność, nie intensywność. Już 2-3 serie dziennie mogą znacząco poprawić stabilność, wchodzenie po schodach i pewność ruchu. Choć wygląda prosto, przysiad przy ścianie to jedno z najskuteczniejszych ćwiczeń medycznych odbudowujących fundament ciała – nogi.
Wzmacnia mięśnie i ponownie trenuje układ nerwowy, dzięki czemu w codziennym życiu czujesz się stabilnie i bezpiecznie. Ćwiczenie 2. Chód pięta palce, heel to toe walk. Drugie ćwiczenie wygląda niepozornie, ale jest jedną z najskuteczniejszych metod treningu równowagi i koordynacji po 60. roku życia. Nazywa się chód pięta palce i jest stosowane w ośrodkach rehabilitacyjnych na całym świecie, by zapobiegać upadkom i poprawiać bezpieczeństwo chodzenia. Stań prosto, lekko cofnij ramiona i patrz przed siebie. Postaw jedną stopę dokładnie przed drugą tak, aby pięta dotykała palców tylnej stopy, jak przy chodzeniu po linii. Rób wolne, świadome kroki, utrzymując równowagę i delikatnie napinając mięśnie brzucha. Już po kilku krokach poczujesz pracę kostek, łydek, bioder i tułowia. Ćwiczenie to aktywuje układ propriocepcji, system receptorów w mięśniach i stawach, który informuje mózg o położeniu ciała. Z wiekiem system ten słabnie, a my tracimy świadomość ruchu. Chód pięta palce reaktywuje go i wzmacnia połączenie między ciałem a mózgiem, czego zwykłe chodzenie nie potrafi. Wykonaj 10-15 kroków do przodu, ostrożnie zawróć i wróć tą samą drogą. Jeśli masz problemy z równowagą, ćwicz przy ścianie lub stabilnym stole. Nie liczy się szybkość, lecz kontrola. Oddychaj spokojnie, skup się na kontakcie stóp z podłożem i wykonuj każdy ruch świadomie. Gdy poczujesz się pewniej, możesz zwiększyć trudność, na przykład zamykając oczy na 1-2 kroki lub idąc powoli do tyłu. Te warianty jeszcze mocniej wzmacniają stabilizatory w kostkach i biodrach. Już 5 minut dziennie robi ogromną różnicę. Twój chód stanie się pewniejszy, równowaga stabilniejsza, a ruchy płynniejsze. Ćwiczenie 3. Prostowanie nóg w siadzie. Seated leg extension. Trzecie ćwiczenie to prostowanie nóg w siadzie. Proste, bezpieczne i niezwykle skuteczne w odbudowie siły nóg oraz poprawie krążenia, zwłaszcza jeśli dużo siedzisz. Jest często stosowane w fizjoterapii, aby zapobiegać zanikowi mięśni. Usiądź prosto na stabilnym krześle, stopy oprzyj płasko na podłodze, plecy wyprostuj, dłonie połóż luźno na siedzisku. Powoli wyprostuj jedną nogę do przodu, aż będzie równoległa do podłogi. Utrzymaj 2-3 sekundy, mocno napnij mięśnie uda, a następnie powoli opuść nogę. Zmień stronę. Ćwiczenie to wzmacnia mięsień czworogłowy uda, kluczowy przy wstawaniu, chodzeniu i wchodzeniu po schodach. Z wiekiem szybko traci on siłę, przez co wiele kobiet odczuwa niestabilność kolan. To ćwiczenie pomaga ten proces zatrzymać i odwrócić. Każde powtórzenie poprawia dopływ krwi do nóg i dotlenia mięśnie. Wykonaj 10-12 powtórzeń na każdą nogę. Odpocznij chwilę i powtórz 2-3 razy. Jeśli jest zbyt łatwo, możesz użyć lekkich obciążeń na kostki lub gumy oporowej.
Możesz ćwiczyć wszędzie, podczas oglądania telewizji, rozmowy telefonicznej czy w podróży. Kilka minut dziennie wystarczy, by nogi stały się lżejsze, stabilniejsze i silniejsze. Jeśli spodobał Ci się ten film, kliknij lubię to i zasubskrybuj Jeden dzień silniejsza, aby nie przegapić nowych rutyn, które naprawdę zmieniają ciało. Chodzenie jest dobre dla serca, ale to za mało, by po 60. roku życia pozostać silną. Przysiad przy ścianie wzmacnia fundament, chód pięta palce poprawia równowagę, a prostowanie nóg w siadzie pobudza krążenie. Razem utrzymują Twoje nogi młode i stabilne. Wykonuj te ćwiczenia codziennie, nawet przez kilka minut, a poczujesz się lżejsza, bardziej wyprostowana i pełna energii. Pamiętaj, nie musisz ćwiczyć ciężej, lecz mądrzej. Siła i stabilność nie znikają z wiekiem, znikają z brakiem ruchu. Odzyskaj je z jeden dzień silniejsza.